Cześć, witajcie. W tym odcinku wracam do testowania obiektywów na tapecie tak zwany po angielsku pancake, czyli naleśnik albo jakieś tam ciastko. Obiektyw Canona E F S dwadzieścia cztery milimetry z maksymalnym otworem przesłony dwa przecinek osiem. Pierwsze, co się rzuca oczywiście w oczy, to jego kształt. Jest płaski jak naleśnik, stąd pewnie ta przysłowiowa nazwa. To jest malutki, leciutki obiektyw i to jest jedna z jego wielkich zalet. Zapięty do aparatu nic nie waży. Można go spokojnie zabrać na wycieczkę, a aparat z nim jest w sumie bardzo mały. Obiektyw jest przeznaczony, jak każdy z serii E F S, do matrycy crop, czyli jego faktyczna ogniskowa jest trochę dłuższa niż dwadzieścia cztery milimetry i wynosi trzydzieści osiem milimetrów. To dokładnie tyle, ile wynosi pole widzenia człowieka, zatem patrzenie przez ten obiektyw przypomina oglądanie świata naszymi oczami i to też pozwala robić fajne zdjęcia. Na obiektywie napisane jest makro i coś w tym jest, bo można się faktycznie zbliżyć na szesnaście centymetrów do obiektu i powiększyć go fajnie w obrazie, co faktycznie przypomina zastosowanie obiektywu makro i co zobaczymy później na zdjęciach. Ja używam go z Canonem siedemdziesiąt D i cały materiał i zdjęciowy, i filmowy w tym, e, odcinku jest nagrany tym właśnie aparatem. Obiektyw ten znany jest, e, w internecie ze swojej ostrości. Za chwilę to sprawdzimy, przyjrzymy się najpierw w warunkach studyjnych, a potem na zdjęciach, jak to, co widać na matrycach, przekłada się na rzeczywistość. Dobra, przyjrzyjmy się zdjęciom studyjnym, zobaczymy, jak wygląda ostrość w naszym Canonie. Sam środek, przesłona dwa osiem, nie wygląda źle, choć jakiejś wielkiej rewelacji nie ma. Brzeg, no brzeg jest trochę rozmyty, więc tu jeżeli chodzi o pełny otwór przesłony, szału nie ma. Przymykamy przesłonę trzy i pół, środek zrobił się ostrzejszy moim zdaniem, jest troszkę więcej kontrastu też. Brzeg, brzeg jest prawie ostry i ładny kontrast, także tu przymknięcie przesłony ewidentnie pomaga. Lecimy w górę, przesłona, niech tu spojrzę, pięć sześć, czyli no prawie jesteśmy w takim optymalnym zakresie. Środek jest ok, nie ma różnicy specjalnej. Brzeg też nie ma różnicy specjalnej, czyli trzy, trzy i pół czy pięć sześć, to jest dokładnie to samo. Przymykamy dalej przesłonę. A teraz mam przesłonę osiem, tak? I jak środek wygląda? Środek wygląda bardzo dobrze, a brzeg, brzeg wygląda znowu podobnie. Ta ostrość no nie jest tutaj jakaś super kozacka, ale nie ma dramatu, jest dobry kontrast. Na to warto zwrócić uwagę. Przesłona jedenaście. Środek chyba nadal jest w miarę ok, natomiast brzegi, Są lepsze, mam wrażenie, że są lepsze, czyli przysłona jedenaście ten obiektyw lubi. I idziemy znowu dalej, czternaście, środek, może troszeczkę kontrast ucieka, ale dla mnie bez jakiejś istotnej różnicy. I brzeg znowu odrobinę gorzej. Tutaj jest tak jakby już mniej kontrastu, ostrość jest dobra. Tu nie można na ostrość jakoś bardzo narzekać. Przysłona szesnaście. Zaczyna być widać dyfrakcję moim zdaniem. Środek jest trochę mniej ostry, brzeg e, też trochę mniej ostry, ale przede wszystkim kontrast zmyka. No i teraz maksymalne przesunięcie przysłony do wartości dwadzieścia dwa, jaka jest możliwa w tym obiektywie. Środek zrobił się nieostry i, i brzeg też jest nieostry i kontrast uciekł. Dobra, porównajmy sobie w takim układzie jeszcze z referencyjnym. Weźmy sobie może pięć sześć jako tą przysłonę taką optymalną, żebyśmy mogli porównywać i porównajmy sobie no, na przykład z dwadzieścia dwa. Prawda? Teraz dwadzieścia dwa mamy tu po tej stronie i zobaczcie, jak wygląda środek z przysłoną pięć sześć i z przysłoną dwadzieścia dwa. No myślę, że różnica jest dość łatwo zauważalna i kontrast i ostrość uciekają po prostu. A przysłona z kolei dwa osiem, żebyśmy też mieli porównanie, maksymalny otwór przysłony między dwa osiem a pięć sześć, to właściwie dwa osiem to mam wrażenie, że wygląda lepiej niż pięć sześć. Jeśli chodzi i o kontrast, i o sposób rysowania ostrości, to tu jest nieźle. To zobaczmy jeszcze sobie brzeg. Czy jeszcze raz, po lewej mamy przysłonę pięć sześć, po prawej mamy przysłonę dwa osiem. Spróbujmy zrobić podobne powiększenie. No i tu widać, że przy pięć sześć jednak brzegi kadru są bardziej ostre niż obrzeża. Zatem trochę nam tutaj ucieka jednak. Testy w plenerze zaczynam od filmowania. Jak widać, kolory są fajne. Obraz się trzęsie, bo nie ma stabilizacji, chociaż kąt jest dość szeroki, więc to trzęsienie się też nie jest takie dramatyczne. No i tu próbuję pokazać to, jak można faktycznie zbliżyć się do jakiegoś obiektu, żeby pokazać go dokładniej. Ustawianie ostrości S T M działa bezgłośnie, także na filmie nie słychać w ogóle, że ta ostrość się zmienia. Łapę teraz tutaj ostrość na środkowy kwiatek, tam momentami ucieka, ale zobaczcie, jak można powiększyć obraz faktycznie zbliżając się do niego, więc to jest taki obiektyw a la pół makro. Tutaj ręcznie sobie przestawiam światło, więc tam mogą być lekkie wahania, ale myślę, że ten test ładnie pokazuje, jakie są zdolności makro tego obiektywu.
Tak jak mówiłem, zmiana głębi ostrości, punktu ostrości właściwie jest płynna, jak w każdym obiektywie S T M w Canonie. Do filmowania ten obiektyw jest całkiem spoko, dopóki nie działamy pod słońce, bo po pierwsze jest i duża flara, a po drugie no spora utrata kontrastu. Teraz spróbuję to pokazać, zobaczcie, właściwie słońce tutaj zatarło obraz, a kontrast też natychmiast spada, więc filmowanie pod słońce, chyba że chcemy mieć to jako specjalny efekt, raczej tego bym nie polecał w tym obiektywie.
Ok, to przyjrzyjmy się jeszcze raz, jak wygląda zbliżanie się do obiektu. Przestawienie ostrości jest bardzo ciche, więc chyba nie słychać. Więc cały czas łapać ostrość na kwiatka tego po lewej stronie. Czyli tutaj już jest granica, tak?
Z testów studyjnych wiemy, że ostrość nie jest może perfekcyjna, ale na zdjęciach robionych w plenerze nie bardzo jest to widoczne. Za to rzuca się w oczy piękny bokeh, rozmycie jest ładne, gładkie. Efektywna ogniskowa trzydzieści osiem milimetrów pozwala robić fajne widoki przyrody, ujęcia takie typowe właśnie różnych szerszych planów. I znowu, jeżeli zbliżymy się do jakiegoś obiektu, rozmycie dalej jest naprawdę fajne, można robić spokojnie zdjęcia na tej przysłonie dwa przecinek osiem, można też troszkę zwiększyć przysłonę. Z testu wyszło, że pięć sześć jest gdzieś takim optymalnym miejscem, gdzie mamy najlepszą ostrość. Rozmycie przy takiej przysłonie też nie jest złe, bo możemy się zbliżyć do obiektu, więc tutaj jeśli ktoś kocha bokeh i zdjęcia takie a la makro ze dużym zbliżeniem, to ten obiektyw da mu dużo radości. Kolory rysuje pięknie, nie mam w ogóle tu żadnych zastrzeżeń do niego. Jestem zadowolony ze zdjęć. Waga obiektywu oczywiście ma swoje znaczenie, nosi się go łatwo. No zobaczcie sami, fajne nasycenie. Tutaj akurat wiosenne zdjęcie jesiennego liścia, ale no jeszcze jakiś sobie wisiał. Zdjęcia są w ogóle z zeszłego roku, bo jak wiecie, w tym roku jesteśmy wszyscy zamknięci, więc nie ma szansy, żeby sobie pobiegać w plenerze zdjęcia porobić, ale to jest dokładnie ten sam moment wiosny, co w zeszłym roku. Jeszcze co fajne, wieczorem można pokusić się o zdjęcia na długich czasach. Możliwość przymknięcia przysłony do dwudziestu dwóch pozwala uzyskać taki efekt starlightów tutaj dookoła źródeł światła. Także ten obiektyw jest no bardzo uniwersalny i kąt widzenia faktycznie jest super do zdjęć. A teraz zapraszam na karkołomne może trochę porównanie pomiędzy Sigmą zoomem osiemnaście trzydzieści pięć ustawioną na ogniskową dwadzieścia cztery i Canonem E F S dwadzieścia cztery. Przyjrzyjmy się, jak wygląda środek kadru. Po lewej stronie mamy Sigmę. Po prawej stronie w tej chwili wybieram dwa, przepraszam, tutaj będzie dwa przecinek osiem Canona i, i zobaczmy, jak sobie ostrość wygląda. No wygląda moim zdaniem na środku bardzo podobnie, więc tutaj Canon naprawdę daje radę, biorąc pod uwagę różnicę w gabarytach i w cenie. Zobaczmy jeszcze, jak jest na brzegach kadru. Ach, trochę mi tutaj jest niezbyt grzeczny ten nasz Lightroom. No, na brzegach kadru zauważalna jest przewaga Sigmy, tak? Przy otworze dwa osiem Sigma jest zdecydowanie ostrzejsza od Canona, ale zwiększymy sobie przesłonę, powiedzmy weźmiemy dla Sigmy w tej chwili przesłonę pięć sześć, ok, i ją tutaj dajemy jako referencyjną, to jest po lewej stronie i teraz szukam pięć sześć dla Canona, jest ok, i teraz sobie porównajmy Canona pięć sześć w centrum kadru z Sigmą przymkniętą do pięć sześć w centrum kadru. No myślę, że z daleka już widać ogromną różnicę w kontraście i w ostrości. Powiększony obraz to tylko potwierdza. No Sigma zdecydowanie jest bardziej ostra, zdecydowanie. Ta różnica jest duża, widać obiektyw no taki już półprofesjonalny powiedzmy w porównaniu z amatorskim, jednak za coś się te pieniądze w Sigmie płaci, mówiąc wprost, tak? I teraz jeżeli sobie porównamy powiększenie na brzegach kadru, Sigma znowu ostra jak żyletka przy pięć sześć, ale widać aberrację chromatyczną, której nie ma w Canonie. To na plus Canona. No i spójrzmy sobie na przesłony teraz większe. Przymknięty powiedzmy Sigma maksymalnie do szesnastu, to ten obraz będziemy mieli po lewej stronie, zaraz jak mi się to tylko uda znowu zrobić. Sigma przymknięta do szesnastu. Spójrzmy, jak to będzie wyglądać, czyli po lewej stronie Sigma i po prawej szukam teraz przesłony szesnaście. Mamy przesłonę szesnaście aktywną Canona. No i powiększmy sobie środek. Ten środek wygląda no lepiej w Sigmie, zdecydowanie lepiej, tak? Popatrzcie na te linie, jak są rysowane. Rozdzielczość tego obrazu jest po prostu większa, tak? To nawet jest Canon jeszcze mniej troszkę powiększony, ale trudno jest mi złapać identyczne powiększenie. Kontrast też lepszy w Sigmie.
Przy maksymalnym otworze przysłony i spójrzmy jeszcze, co się dzieje na brzegu. Sigma ciągle jest ostra i ciągle widać aberrację chromatyczną. Natomiast Canon no, taki specjalnie ostry nie jest, choć jakiegoś wielkiego dramatu też nie ma. Dlatego cały czas jest dylemat, czy chcemy nosić kilogramy, czy zależy nam na ostrości, bo niestety mieć jedno i drugie wygląda na to, że się po prostu nie da. Jeśli chodzi o wagę, to jest ona faktycznie piórkowa. Z moich pomiarów na wadze kuchennej wynika, że jest to całe sto trzydzieści dziewięć gramów. Natomiast porównanie rozmiaru Canona i Sigmy wygląda jak ustawienie Dawida i Goliata obok siebie. Pora zadać sobie pytanie, czy warto mieć Canona E F S dwadzieścia cztery, czy nie. No więc tak, jeżeli chcecie robić bardzo uniwersalne zdjęcia, macie ograniczony budżet, to za sześćset złotych macie obiektyw, który jest naprawdę fajny i do wielu rzeczy się nadaje, i do filmowania, i do zdjęć, i do makro, i jest przyzwoicie ostry. Jeżeli szukacie faktycznie ostrości, no to trzeba zainwestować pieniądze w coś lepszego niż ten Canon i pogodzić się z tym, że nosi się ze sobą kilogramy na każdej wycieczce. Ok, w tym odcinku to tyle. Zapraszam do oglądania kolejnych, a w międzyczasie jak zwykle zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do jakichś łapek w górę, komentarzy, chętnie na nie odpowiadam. Każdy kontakt z Waszej strony to dodatkowa zachęta do nagrywania kolejnych filmów. Cześć, trzymajcie się.